Ben, witam, witam. Tego typu bęc. Wiem, niedziela. Dzisiaj jest to. Leczycie kaca. Tego typu. No. A to jest to. W piątek, sobotę się imprezowało, teraz się leczy kaca. <laughs> No właśnie, to jest to, co ja mówiłem. Leczycie kaca, bęc. Lecz się, lecz się. Jutro do szkoły, do pracy. Tego typu. Poczekam jeszcze na was, bo nie chcę się powtarzać. Żeby to o tym samym nie będę powtarzać. Kto wejdzie, to wejdzie. Kto nie wejdzie, to trudno. Tego typu. <laughs> Już kupiłeś rakietę? A po co mi rakieta tego typu? No dobra. Widzowie i fani. Jest dla was taka mała informacja tego typu, że postaramy się dzisiaj zrobić streama, ale to jeszcze nic nie wiadomo, bo muszę przeinstalować system operacyjny jeszcze, poustawiać wszystko. Wczoraj, nie wczoraj, dzisiaj. Po północy testowaliśmy. Właśnie. Widzieliście, że testowaliśmy. Musieliśmy poustawiać tego. No ale jak, bo teraz jadę coś załatwić iść. Jak wrócę, to siadam przy laptopie i przeinstalowuję system operacyjny tego wszystkiego. Poustawiam wszystko, żeby było dobrze, tego typu. No i zobaczymy. Trochę tam pisaliście na czacie trochę widzowie fani, że klatkowało wam obraz tego typu. Mam nadzieję, że teraz nie będzie klatkowanie robiło. No zobaczymy. Tego typu. Dlatego, tak jak mówię. Tak jak kiedy zgolisz wąsy? Ja nigdy nie zgolę. Tak. A po drugie, po co mam zgalać?
A i jeszcze informacja, jak już ogarnę OBS-a, to wszystko poustawiam jak powinno. Po streamie robię wam te zalekę pozdrowienia, bo ja wiem, widzowie fajnie, że zrobiliście mi screeny tego, wysyłaliście tego, ale wczoraj jak ja się bawiłem OBS-em, no a po drugie byłem wczoraj w robocie. Mimo to, że jest sobota, a ściągnęli mnie do roboty, żeby odpowiedzieć grzejniki. No i wszystko się tak skupiło nie w tą stronę, jak ja chciałem. Dlatego wszystko, bo było rozplanowane, że w sobotę ogarnę wam w południe te pozdrowienia, ale jak dostałem telefon, że mam przyjechać do pracy, żeby odpowietrzyć grzejniki w biurach, no to klapa wyszła. No, co zrobić? Nic nie zrobię właśnie. Dlatego tak mówię, no. Tak się zdziwiłem, zapowietrzone było wszystko. Musiałem to odpowietrzać. Tego wszystko, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, ale jeszcze nic nie wiadomo. Co i jak. No zobaczymy. Dlatego informuję was, widzowie fani, że ja was nie chcę oszukać, bo po co? A po drugie, tak jak mówię, no po streamie dzisiejszego, jak zdążę w ogóle OBS-a poustawić to wszystko, to jeszcze wam dam informację, o której ten będzie stream, jak będzie wszystko poustawiane. Żebyście wiedzieli co i jak. U mnie na fanpage'u wystarczy zalajkować. Po drugie, dajcie subra na dwóch kanałach, Tiger Bonzo i Tiger Official. Tiger Official to będzie tylko do streamowania, a tamten kanał normalnie będę wrzucał filmiki, poradniki i inne rzeczy tego typu. Żebyście wiedzieli co i jak tego. Jeden kanał to będzie tylko do streamowania, a drugi do wrzucenia w różnych tematach, poradnikach, coś takiego. Bo ja musiałem to rozbić ładnie. Zbliżają się święta, trzeba było porządku dorobić. To jest właśnie to. Ale może i dobrze. To nie będzie wam się myliło. Co i jak. Dlatego wolę was poinformować.
No i ogólnie i tak supy daliście, widzę, tego typu. I tak mówię. Musicie poczekać, jak ustawię OBS-a, to wszystko i nie będzie klatkowało obraz, to dzisiaj będziemy startować. Jak będzie się klatkowało, to będę musiał ustawić. Takie jest życie tego typu. Nic nie mogę zrobić. No właśnie. Dlatego informuję was, widzowie i fani, że ja was poinformuję, jak wszystko już wszystko będę wiedział, że już wszystko jest zamknięte, nic się nie dzieje, nie klatkuje, nie tam, nie przerywa. To dzisiaj z tym robimy. Żebyście wiedzieli, bo ja wiem, że zaraz będziecie się tutaj spinać się tego typu, a nie mam zamiaru z wami się spinać. Wobec was chcę być fair. Jak coś się będzie działo, to informuję was na fanpage'u. Dlatego informuję was, widzowie, żeby nie było. No dobra, kończę. Informacje dla was tego typu. Leczcie sobie kaca po imprezach, melanżach, bo na pewno były melanże tego typu, a ja siedziałem w domu i siedziałem przy laptopie, żeby poustawiać OBS-a tego typu. Dlatego, a po drugie nie chciało się wyłazić, bo po pierwsze zimno było wczoraj, dzisiaj ocieplenie. Ocieplenie dziś jest ładne. Już nie jest tak zimno, mroźno tego typu. I od dzisiaj jest ocieplenie, nie wiem, czy w różnych miejscowościach tak jest jeszcze ocieplenie, czy jutro ocieplenie wejdzie. Mam nadzieję, że temperatura będzie plusowa w miarę, bo tam słyszałem, że 12 stopni ma być. Mimo to, że grudzień, ale temperatura wskakuje. Dziwne to jest. No, to natura ustawia, nie my, tego typu. No i tak mówię. Trzymajcie się, bo ja czekam właśnie i jadę załatwić. Wracam, biorę laptopa, ustawiam to wszystko i postaram się dzisiaj zrobić z tym, ale nie obiecuję, bo najpierw to muszę poustawiać. Ben, witam. Ben. Coś z komorkiem, żeby was trochę tego typu. No dobra, trzymajcie się i jak coś będę wiedział, dam wam info na moim fanpage'u. Hasta la vista, Ben!